Dzień dobry, drogie ryby. Witam Was serdecznie na Waszym czytaniu Tarota na miesiąc marzec. Moi drodzy, sprawdzimy, co u Was się będzie wydarzało, natomiast to czytanie będzie wyglądało troszkę inaczej niż ostatnio, będzie bardziej rozbudowane. Mamy tutaj Wasze już karty wyroczni dobrane. Będziemy też korzystać z różnych talii, jeśli chodzi o sprawy związane z singlami, związkami, relacjami i jeśli chodzi o pracę i finanse. Pamiętajcie o tym, że czytanie jest ogólne, nie będzie rezonowało ze wszystkimi, także weźcie to, co jest dla Was, czujecie, że jest dla Was, co jest też dla Was wspierające, całą resztę odrzucajcie. No dobrze, moi drodzy, już przechodzimy w takim razie do Waszego czytania i sprawdzamy, co dla Was niesie ten marzec, co tutaj się wydarza. Wasza energia ogólna, Wasze blokady, Wasze wyzwanie, Rada i ostrzeżenie. Radę i ostrzeżenie będziemy sprawdzać dopiero, kiedy rozłożymy karty dla singli i dla poszczególnych grup i wtedy będziemy to jeszcze weryfikować. Na spodzie mamy dziewiątkę denarów. Bardzo możliwe, że skupiacie się teraz na swoim dobrobycie, na swojej niezależności finansowej, na takiej stabilizacji materialnej. I jeszcze zobaczymy, co nam tutaj karty powiedzą. No dobrze, to Wasza energia ogólna na miesiąc marzec to jest trójka kielichów. Jest to karta, która mówi o tym, że będziecie celebrować, będziecie być może spotykać się w jakimś większym gronie znajomych, przyjaciół, cieszyć się życiem. Po prostu trójka kielichów mówi o cieszeniu się życiem, o radości, o spędzaniu czasu z, ze znajomymi, z przyjaciółmi. To jest też taka karta, która pozwala na luźne związki, luźne relacje. To szczególnie dla singli, czyli nie wchodzimy tutaj na razie w nic poważnego. Cieszymy się po prostu, to są też pierwsze etapy różnych relacji, które się wydarzają. Cieszymy się wzajemnie swoim towarzystwem i tym, że spędzamy czas ze sobą. Oczywiście też jest to istotna energia dla związków i relacji, z tym, że może być ona częściowa tylko, <laughs> jeśli chodzi o, o spędzanie wspólne czasu, a dla singli jest to często karta, która mówi o takich właśnie jeszcze świeżych relacjach, tak? E, niewątpliwie dla Was radosny miesiąc cieszenia się i korzystania z pozytywnych aspektów życia. Zobaczmy w takim razie, jakie są Wasze blokady i wyzwania. Królowa denarów i e, paź kielichów. W Waszych blokadach może być u niektórych z Was mm, Przede wszystkim kwestie finansowe i materialne, czyli możecie tutaj pracować w tym miesiącu nad relacjami um, z pieniądzem, tak to bym nazwała, czyli um, też własnym poczuciem wartości e, i na ile zasługuje na obfitość, tak? Na ile zasługuje na to też, żeby być w stałym związku, w stałej relacji, czy w ogóle też tego chcę. Niektórzy z Was tego nie, nie będą chcieli w tym miesiącu i, i stąd jest ta blokada, więc wchodzenie na wyższy poziom w relacji będzie dla Was trudne. Tutaj też mogą być ważne relacje z matką lub partnerką, szczególnie jeśli jest to żona bądź matka Waszych dzieci, pociech, to, to dla części męskiej. I tu też możecie mieć pewnego rodzaju blokadę, ale jaką to jeszcze nam pewnie wyjdzie w czytaniach miłosnych i relacyjnych. Jeśli chodzi o blokadę z matką, to może tutaj występować jakiś aspekt nieporozumienia bądź nieprzepracowania relacji z matką. Paź kielichów, który nam się pojawia w wyzwaniach, to jest przede wszystkim subtelność w komunikacji, ale też przyjęcie przeprosin bądź przeproszenie kogoś. Tutaj też mogą się pojawiać dzieci, relacje z dziećmi, ale też twórcze myślenie, myślenie o um, kreatywne, bardziej artystyczne, także jeżeli macie jakąś pracę związaną z kreatywnym, artystycznym myśleniem, bądź też poszukujecie jakiejś weny twórczej z jakiegoś powodu, to może być dla Was w tym miesiącu z jakiegoś powodu trudne. Dobrze, moi drodzy, zobaczmy jeszcze, co mają dla Was karty wyroczni na ten miesiąc. Mamy Solitude, Trumnę i Słońce w wadze. Dobrze, przejdźmy po kolei. Jeśli chodzi o tą kartę Solitude, to jest karta, która będzie rezonowała albo z osobami o złamanym sercu, albo z osobami, które po prostu są zmęczone i potrzebują w tym miesiącu więcej czasu i przestrzeni dla siebie. Może być tak, że z jakiegoś powodu macie nadwyrężone emocje, e, potrzebujecie ciszy, skupienia się na sobie, na własnych potrzebach, e, no i właśnie takiej przestrzeni na swoje zainteresowania, na wyrażanie siebie. Także tutaj nam się w marcu pojawia taka energia. Energia trumny jest, nie ze wszystkimi może to rezonować, ale to jest karta, która jest właśnie powiązana z tym złamanym sercem. Coś się tutaj kończy, coś się zamyka, może być refleksja na ten temat, możecie się zastanawiać nad pewnymi końcami, zwłaszcza jeśli jesteście po rozstaniach nawet już kilka miesięcy i ciągle jeszcze tutaj w Was coś wybrzmiewa, coś w Was tkwi, to rzeczywiście jeszcze się domykają tutaj dla niektórych z Was jakieś energie. Natomiast ta energia harmonii, Słońce w wadze, Często mówi, jest bardzo powiązana z tą energią poszukiwania swojej własnej przestrzeni, równowagi, oczywiście też optymizmu, co jest też związane z trójką kielichów, więc będziecie szukać takich miejsc, gdzie możecie wyregulować swoje emocje, gdzie możecie się cieszyć, ale tutaj też są wszelkiego rodzaju pakty, umowy, też pewien aspekt dyplomacji, który jest niezbędny. Trochę z tymi paktami, z tą umową, też z, tymi, z tą trójką kielichów i w paziu kielichów, mam takie przeczucie, że do niektórych z Was mogą może coś wracać, mogą się pojawiać jakieś przeprosiny, właśnie jakieś, mm, jakaś konieczność zmiękczenia, zrównoważenia pewnej sytuacji, wybaczenia sobie i innym. Także tutaj pojawiają nam się takie aspekty. Zobaczymy, jak to gra z całą resztą. Drogie single, zaczynamy od Was. Jakie energie dla Was na marzec? Trójka mieczy. No właśnie. To tak mówiąc o końcach i złamanym sercu. To na dzień dobry. Królowa mieczy. Ósemka kielichów. O! Królowa denarów. Hmm. Czwórka buław. O kurczę, ale nam się porobiło. Na spodzie mamy świat, zamykanie cyklu, moi drodzy, bądź relacja na odległość jakaś, komunikacja być może internetowa, bądź jakaś komunikacja w ogóle na odległość. Dla niektórych z Was to będą jakieś es em esy. Powiem tak, sytuacja trójkowa wyszła idealna, dlatego że mamy królową mieczy i królową denarów. I teraz tak, dla pań, jeśli jesteście w tej energii żeńskiej, prawdopodobnie jesteście jeszcze energetycznie w jakiejś relacji, która nie mogła zaistnieć z tego powodu, że tu mamy małżeństwo. Małżeństwo bądź formalną relację, formalny związek. Pytanie, po której, znaczy no, ja uważam, że, że Królowa Mieczy jest waszą energią, tak? Czyli dystansowanie się do tego, co się wydarzyło, do Trójki Mieczy, do bólu serca, do pewnej konieczności odejścia już od sytuacji, która wam nie służy i dalej to się procesuje w marcu. Czyli domykanie powoli. Ten świat już jest też dobrą informacją, że rzeczywiście już wam się zamyka ten temat i powoli już będziecie wychodzić, pewnie podejrzewam w okolicach kwietnia na prostą. Tu definitywnie są energie trzecie, partnerka stała bądź małżonka. Dla niektórych z Was dlatego jest tutaj blokada, tak? To nam się bardzo spaja, ta królowa denarów w tej sytuacji, czyli nie możemy pozwolić sobie na związek i relacje, ponieważ jest tutaj małżeństwo. Dla panów jest tutaj tak naprawdę wybór pomiędzy dwiema energiami i Ja mam takie poczucie, że znowu możecie, możecie po prostu, drodzy panowie, być pomiędzy jakąś karmiczną relacją, jeszcze wybrzmiewającą. Niektórzy z, dla niektórych z Was ta królowa denarów i królowa mieczy może być jedną energią, jedną i tą samą. Dla niektórych są to dwie osobne zupełnie historie. E, Pokazuje się tutaj karma, ale pokazuje się też być może energia żeńska, która jest gdzieś zobowiązana. I bardzo możliwe, drodzy panowie, że jesteście nawet w wiszących kilku tematach, co najmniej dwóch, gdzie z jednej strony mamy tą energię karmiczną, chłód emocjonalny, niedostępność, potrzeba też wyciągnięcia pewnych wniosków i lekcji, a z drugiej strony właśnie to zobowiązanie. Czyli też tu jest potrzeba domknięcia czegoś, odejścia od tych energii, które nie dają szczęścia, które nie dają miłości, zamknięcia tematu, pogodzenie się z pewnymi rzeczami, wybaczenie sobie gdzieś tutaj nawzajem takiej, a nie innej sytuacji. Natomiast też tutaj, panowie, możecie mieć na horyzoncie jakąś osobę, którą postrzegacie do związku i relacji, czyli postrzegacie jako królową denarów. Nie jesteście ze sobą w związku i w relacji, bo siłą rzeczy to jest czytanie dla singli. Znowu, to może być jedna i ta sama osoba. Ale z jakiegoś powodu tutaj jest energia trójkowa i jest tutaj właśnie ta blokada. Być może osoba, z którą macie do czynienia, nie chce się zobowiązywać. Wy widzicie to jako potencjał do wspólnego życia i wspólnej, formalnej relacji, natomiast wasza osoba niekoniecznie, więc tutaj też może być taka sytuacja. Zobaczmy, jaka jest wasza rada i jakie są ostrzeżenia. As mieczy jako rada, ostrzeżenia, trójka denarów. E, powiedziałabym tak, e, jasność i klarowność komunikacji to jest wasza rada, czyli um, też uzmysłowienie sobie, w jakiej jesteście sytuacji, bez ubarwiania, bez um, różu, pudru i nie wiem czego tam jeszcze. Tu jest potrzebne zdanie sobie sprawy z tego, że sytuacje wyglądają tak, a nie inaczej. Trójka denarów jako wasze ostrzeżenie to jest przede wszystkim w tej sytuacji dla was akurat sytuacja trójkowa. I jeśli nie wiecie, o kim ja tutaj mówię i czujecie, że to nie rezonuje z wami, uważajcie, bo możecie w marcu wejść w sytuację trójkową i zaangażować się w kogoś, kto y, po prostu ma partnera, męża, żonę być może, bo, bo energia żeńska nie musi oznaczać, że to jest kobieta. Może oznaczać równie dobrze energię żeńską u mężczyzny. Także ostrzeżeniem jest, zwracajcie uwagę na relacje, w które wchodzicie w marcu. Upewniajcie się, że nie wchodzicie właśnie w jakiś trójkąt, który no, potem będzie dla Was e, trudny do ym, przebrnięcia, tak? E, w dalszych i kolejnych etapach. Dobrze, zobaczmy w takim razie, co w związkach i w relacjach na marzec u Was, drogie ryby. Związki i relacje formalne. Rycerz buław, gwiazda, as mieczy, król mieczy, wow. Też się ciekawie robi. I dziewiątka denarów. Na spodzie mamy siódemka kielichów. No coś tak właśnie myślałam. Siódemka kielichów, która mówi o mm, braku jasności kierunku bądź wyborze. Eee, <laughs> drogie ryby w relacjach, e, będziecie mieć jakiegoś tutaj potencjalnego kandydata do romansu. Bardzo możliwe, że coś Wam się zacznie wydarzać, że ktoś zwróci na Was uwagę. Będzie być może spod znaku baran, lew, strzelec, osoba, która no, ma w sobie dużo uroku, wigoru, takiej pasji i to może powodować, że w Was też się obudzi jakaś, nie wiem, czy nadzieja, czy ta osoba będzie miała nadzieję na to, że coś tutaj się zadzieje między Wami. Natomiast ten Król Mieczy postrzegam jako Waszego partnera lub partnerkę. Być może bliźnięta, waga, wodnik, być może to jest energia, która jest po prostu bardzo logiczna, analityczna, racjonalna, też strategiczna. I postrzegałabym to jako też osobę, która może zauważać, że w Was się coś zmienia i jeżeli będziecie wprowadzać tą energię trzecią, nawet na zasadzie zwykłego flirtu, niekoniecznie, nie, nie widzę, żeby tutaj działo się coś więcej, ale coś się w Was zapali, że tak powiem, jakiś mały ogień i taka zupełnie inna energia, no to ten Król Mieczy zacznie, zacznie klaryfikować, tak? I zacznie zadawać pytania, co się wydarza, co się dzieje, czy na pewno wszystko jest w porządku. To są dwie różne energie, moi drodzy, bo z jednej strony Król Mieczy też jest energią, która jest nieco zdystansowana, nie okazuje takiej pasji i żywiołowości jak rycerz buław. Dlatego może Was ten rycerz buław trochę rozpalać, bo w Królu Mieczy może Wam tego na ten moment brakować. Dziewiątka denarów mówi o ym, niezależnych decyzjach, które będziecie podejmować i o potrzebie też utrzymania takiej niezależności, tak? Zresztą mam wrażenie, że nawet jeżeli jesteście w jakiejś relacji, to um, albo jesteście niezależni, albo wręcz odwrotnie. Król Mieczy może tutaj Wam sugerować, że no uważaj <laughs> i trochę Wam pogrozić, uważaj na, na to, co robisz, bo ja mam wpływ na Twój status, na Twoje finanse i wtedy między innymi dlatego tą blokadą może być tutaj królowa denarów dla niektórych z Was, bo możecie wejść w jakiś flirt z osobą trzecią, ale nie być, nie mieć do końca pełnej niezależności finansowej, żeby móc kontynuować, bądź też w ogóle takiej obfitości finansowej, żeby móc kontynuować na własnych warunkach te, te relacje. I znowu rada dla Was, bądźcie, mówcie jasno, komunikujcie jasno, zdawajcie sobie też sprawę, po jak cienkim lodzie stąpacie i uważajcie na wprowadzanie energii trzeciej do Waszej relacji. Pamiętajcie, że tutaj energie mogą się odwracać, więc jeżeli czujecie, że jest odwrotnie i to Wasz partner, partnerka wprowadza energię trzecią, to też należy to czytanie sobie odwrócić odpowiednio. Tak jak powiedziałam, ja nie mam poczucia, żeby to było zagrożenie dla Waszego związku, ile bardziej Król Mieczy jest chłodny. No po prostu możecie być w kilkuletnim związku albo małżeństwie i pewne rzeczy mogły przygasnąć, więc po prostu <laughs> ta energia rycerza buław jest mm, rajcująca, tak? <laughs> Powiedzmy sobie. Kolejna rzecz, która jeszcze może mi też tutaj się pokazywać, jeśli nie ma energii trzeciej, to, to to, że Wy możecie potrzebować więcej w ogóle pasji w związku i takiego ognia i namiętności i możecie mieć takie poczucie niedosytu. I tutaj też karty zachęcają do tego, żeby rozmawiać na ten temat z Waszym partnerem bądź partnerką i zwrócić na to szczególną uwagę. Tak samo jak karty Was zachęcają do tego, żebyście zwrócili na ten obszar niezależności w podejmowaniu własnych decyzji, żebyście zwrócili też na, na to uwagę, bo ta dziewiątka denarów z jakiegoś powodu jest Wam tutaj potrzebna. Nie wiem do końca z jakiego, musielibyśmy zanurkować głębiej, a jest to czytanie ogólne, ale tutaj rzeczywiście karty mówią o tym, że możecie być od kogoś zależni. I wtedy w ostrzeżeniu też jest zwrócenie Wam uwagi na to, żebyście nie zagalopowali się ze wspólnymi finansami, dzieleniem tych finansów za mocno. W sensie zostawiajcie coś sobie albo ustalcie jakieś bardzo jasne warunki, gdzie ten budżet wasz się zaczyna, gdzie kończy, dlatego że z jakiegoś powodu być może będzie Wam ten aspekt potrzebny w, w przyszłości. Dobrze, drogie ryby, praca i finanse. Zobaczmy w takim razie na marzec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Co w pracy i finansach? Co nam się tutaj dla Was pokaże?
Cesarzowa, As buław, mm, król buław, rycerz mieczy, piątka buław. Na spodzie mamy królową, dena, e, królową, przepraszam, kielichów. Hmm. Dla wielu z Was widzę nowy pomysł na biznes, bądź też rozkręcanie własnego biznesu, własnej działalności. Dla niektórych z Was widzę nowe, kreatywne projekty, nowy jakiś rozdział, ale też widzę Was na stanowisku kierowniczym, czyli to Wy będziecie tym nowym projektem zarządzać. Tu będzie jakaś osoba do współpracy, która też jest nie tylko kreatywna, ale mocno działająca. Ona też będzie, być może to jest baran, lew, strzelec, ona też będzie trochę tutaj pomagać Wam w realizacji tych zadań w kontekście działania. To jest osoba, która jest nastawiona na działanie, na parcie do przodu, takie idziemy. I, i robi to w sposób dojrzały i doświadczony. Także nie mówimy tutaj o jakiejś energii młodej, niedoświadczonej, która nie wie, co robi, tylko naprawdę to jest król buław, tak? On świetnie zarządza, wskazuje kierunek, no to jest lider, to, to jest totalny lider. Mogą tutaj się w związku z tym dziać jakieś rozmowy na temat tej właśnie współpracy, nowego biznesu, kooperacji, nowego pomysłu. No i pokazuje się trochę tarć na zasadzie też wewnętrznego konfliktu, czy ja powinnam w to iść, czy powinienem. Ten król buław może mieć inną wizję na realizację tego projektu, bądź też jakiegoś planu, wy możecie mieć inną wizję. Niemniej tutaj zaznaczają się bardzo wyraźnie nowe początki, mnóstwo kreatywności, dlatego w tym wyzwaniu ten paź kielichów może być ograniczający, tak? Bo jeżeli macie właśnie jakieś kreatywne aspekty i stąd też ten konflikt wewnętrzny, to może być to z jakiegoś powodu wyzwanie dla Was w tym miesiącu, jak, jak pewien projekt zrealizować, zwłaszcza że tutaj dużo, dużo wyobraźni i takiej innowacyjności trochę też jest potrzebne. Być może nawet biznesowej wizji. No, tu, tu się pojawi jakiś konflikt. Słuchajcie, nie widzę w kartach nawet krzty <laughs> pracy pieniądza, więc jeśli chodzi o finanse, czy będzie lepiej, czy będzie gorzej, myślę sobie, że status quo, że niewiele się tutaj zmienia, bo nie widzę w ogóle u Was fokusu na i, i takiego skupienia na pieniądzu, nie widzę samego pieniądza, więc najwyraźniej to nie jest ważne, skoro karty tego nie pokazują. Najwięcej widzę tutaj właśnie pra- pracy z kreacją, nowymi pomysłami, nowymi projektami, wchodzeniu w taki zupełnie nowy etap.
biznesowy. Dobrze, moi drodzy. A, nie powiedziałam jeszcze, As mieczy w tym przypadku to jest trochę ten rycerz mieczy, czyli znowu komunikuj jasno, postaw na rozmowy, postaw też na jasność i klarowność, żeby tu nie pływało nic, żeby się nie zacierało, bo wtedy wpadniecie w ten konflikt wewnętrzny i być może wpadniecie też w ten konflikt z tą osobą. Może coś w tej komunikacji Wam umykać, uciekać, więc jeśli uważacie, że coś wypada doprecyzować, dopowiedzieć, jakieś warunki, no to wszystko musi wybrzmieć bardzo mocno i, i ta rada o tym właśnie mówi. Ostrzeżenie trójka denarów, będziecie mieć problem ze współpracą i to się właśnie pokazuje na poziomie piątki buław. Możecie się nie dogadywać e, z ludźmi, e, możecie mieć inną wizję, inne pomysły. No i też jak gdyby w ostrzeżeniu ta trójka denarów mówi, że niekoniecznie jest to dobry pomysł, żeby w ogóle z innymi w tą współpracę wchodzić. I jeśli inne osoby będą Wam też sugerowały, że Wy to jeszcze musicie się tyle nauczyć, oni to już tutaj rozum pozjadali i wszystko wiedzą i są specjalistami w swojej dziedzinie, to też bądźcie tutaj ostrożni, żebyście się nie dali wpakować w taką rolę ucznia, który ma się uczyć od innych osób, jak się wykonuje tą pracę, dlatego że Wy jesteście w cesarzowej. I ktoś Was tutaj może, król jest niżej, tak? Król buław energetycznie niż cesarzowa. Możecie stanowić pewien rodzaj zagrożenia dla tej osoby, bądź też możecie być za dużo, za bardzo, za mocno i ta osoba może za Wami nie nadążać, więc będzie próbowała Was tutaj troszeczkę przygasić na zasadzie w ogóle z czym do ludzi, a ten pomysł to wcale nie jest taki dobry, a, a ta idea to wcale może nie wypalić, więc nie bierzcie tego do siebie, bo to może wynikać z zupełnie innych kwestii. Jeśli możecie pracować w tym miesiącu samodzielnie, bądź też realizować swoje projekty samodzielnie, postawcie na samodzielność. Ta współpraca może być dla Was ryzykowna. Dobrze, drogie ryby, to wszystko, co mam dla Was na marzec. Niech się dzieje, niech się darzy. Trzymam za Was bardzo, bardzo mocno kciuki. Pamiętajcie o subskrypcji, o aktywacji dzwoneczka, jeśli chcecie dostawać informacje o bieżących treściach dodawanych na kanał. Zachęcam do wspierania też kanału, jeśli jesteście zainteresowani tą formą, i do czytań prywatnych. Link znajdziecie w opisie do filmu, link do platformy, gdzie są opisy usług, ceny, wszystkie ważne informacje, w razie czego możecie zawsze też pisać na maila. Widzimy się w kolejnych filmach, także do zobaczenia, kochani, jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego dobrego.